Przygody eLki prezentują światła i płyny eksploatacyjne. Obsługa Suzuki Swift. Produkcja Thermal Sky. Czy zdajesz w najbliższym czasie egzamin na prawo jazdy? Dobrze trafiłeś! Dzisiaj przeprowadzimy Cię przez obsługę świateł i płynów eksploatacyjnych w Suzuki Swift. Zacznijmy od sprawdzenia działania świateł. Podczas trwania tej części egzaminu nie wolno włączyć silnika. Na desce rozdzielczej wyświetla się ikona świateł awaryjnych. Światła awaryjne przednie działają. Światła awaryjne boczne działają. Światła awaryjne tylne działają. Na desce rozdzielczej wyświetla się ikona świateł pozycyjnych. Światła pozycyjne przednie działają. Światła pozycyjne tylne działają. Światła awaryjne i pozycyjne możemy sprawdzić bez zapłonu. Zapłon włączamy poprzez naciśnięcie przycisku Start, Stop bez użycia sprzęgła. Ikona świateł mijania nie wyświetla się na desce rozdzielczej. Należy upewnić się, że na manetce mamy ustawioną prawidłową ikonę. Światła mijania działają. Na desce rozdzielczej wyświetla się ikona świateł drogowych. Światła drogowe działają.
Na desce rozdzielczej wyświetla się ikona lewego kierunkowskazu. Przedni lewy kierunkowskaz działa. Boczny lewy kierunkowskaz działa. Tylny lewy kierunkowskaz działa. Na desce rozdzielczej wyświetla się ikona prawego kierunkowskazu. Przedni prawy kierunkowskaz działa. Boczny prawy kierunkowskaz działa. Tylny prawy kierunkowskaz działa. Aby na desce rozdzielczej wyświetliła się ikona świateł przeciwmgłowych tylnych, na manetce musimy ustawić światła mijania oraz przekręcić ikonę świateł przeciwmgłowych tylnych. Światło przeciwmgłowe tylne działa. Jeśli samochód egzaminacyjny jest wyposażony w światła przeciwmgłowe przednie, należy również sprawdzić działanie tych świateł. Aby uruchomić światło cofania, należy nacisnąć sprzęgło i przesunąć gałkę zmiany biegów na R. Światło cofania działa. Światło hamowania możemy zweryfikować na dwa sposoby. Pierwszy sposób sprawdzenia świateł hamowania polega na poproszeniu egzaminatora o zweryfikowanie działania świateł, kiedy naciśniemy pedał hamulca. Światło hamowania działa. Drugi sposób sprawdzenia świateł stopu polega na poproszeniu egzaminatora o naciśnięcie pedału hamulca, a my potwierdzamy działanie świateł. Światło stopu działa. Przejdźmy do płynów eksploatacyjnych. Sygnał dźwiękowy należy do kategorii płynów eksploatacyjnych. Sygnał dźwiękowy działa. Dźwignia otwierania maski znajduje się po lewej stronie kierownicy. Lewą ręką przytrzymujemy maskę, a prawą szukamy zaczepu odblokowującego pokrywę komory silnika. Wysuwamy z uchwytu podporę maski i montujemy ją w przeznaczonym do tego miejscu. W tym miejscu znajduje się wskaźnik poziomu oleju. Zbiornik na płyn do spryskiwaczy, zbiornik z płynem hamulcowym i zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego. Spójrzmy na to z drugiej strony. Zbiornik z płynem hamulcowym.
Zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego. Wskaźnik poziomu oleju i zbiornik na płyn do spryskiwaczy. Zbiornik z płynem hamulcowym znajduje się w tym miejscu. Poziom płynu hamulcowego powinien znajdować się pomiędzy minimum a maksimum. Zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego znajduje się w tym miejscu. Poziom płynu chłodzącego powinien znajdować się pomiędzy minimum, oznaczone tutaj jako low, a maksimum, oznaczone jako full. Wskaźnik poziomu oleju znajduje się w tym miejscu. Pamiętaj, że poziom oleju sprawdzamy na płaskiej powierzchni, a silnik powinien być schłodzony. Sugerowane 15 minut od czekania po zatrzymaniu pojazdu. Aby sprawdzić poziom oleju, należy wyciągnąć wskaźnik, przetrzeć go, włożyć z powrotem i wyciągnąć wskaźnik. Olej powinien znajdować się pomiędzy minimum a maksimum. Zbiornik na płyn do spryskiwaczy znajduje się w tym miejscu. Nie ma w nim oznaczeń minimum ani maksimum. Tu sprawdzamy tylko obecność płynu. Życzymy powodzenia na egzaminie. Trzymamy za Was kciuki. Przygody eLki i Thermal Sky. Przez całość przeprowadził Was Leon, Wasz lektor.